Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji zdalnej. Tematem dzisiejszych zajęć będą pola trójkątów podobnych. Macie tutaj narysowane dwa trójkąty podobne. Trójkąty podobne to były figury, które miały takie same kąty, odpowiadające tutaj sobie, a boki były po prostu proporcjonalne do siebie. To znaczy, że na przykład jeżeli tutaj jest jakiś bok A, tutaj będzie bok A razy K. I tak samo tutaj jak będzie bok B, to to jest B razy K i C, C razy K. Tak samo wysokości zachowują się podobnie. Jak zapisujemy podobieństwo? Tutaj macie różne sposoby zapisu. Możemy zapisywać w taki sposób, w taki sposób, w taki sposób, albo tutaj w taki sposób. Skupmy się na polach, bo taki jest temat. Pole tego trójkąta to jest A razy H na 2, a pole tego trójkąta to jest A razy H razy K do kwadratu na 2. Czyli zobaczcie, stosunek pól trójkątów podobnych to kwadrat skali podobieństwa. I ten wzór będzie najważniejszym, jeżeli chodzi o tutaj o ten temat. Zadanie pierwsze. Trójkąt ABC ma obwód 20 i pole 28. Obwód trójkąta A1, B1, C1 podobnego do trójkąta ABC wynosi 15. Oblicz pole tego trójkąta A1, B1, C1. Tutaj macie narysowany trójkąt, macie jego obwód, macie jego pole. Tutaj macie obwód tego trójkąta i chcemy policzyć jego pole. Jak takie zadanie zacząć? Zaczynamy od policzenia skali. Czyli możemy wziąć obwód pierwszego trójkąta, pomnożyć razy k i otrzymamy obwód drugiego trójkąta. To spróbujmy. Mamy 20 razy k równa się 15. Dzielimy na 20, czyli k to się równa 15 dwudziestych i skracamy na 5. Czyli mamy tutaj 3, a tutaj mamy 4. Czyli skala wynosi 3 czwarte. I teraz stosujemy sobie ten wzór, który tutaj mamy. Czyli piszemy sobie pole trójkąta A1, B1, C1 dzielone przez pole trójkąta ABC, czyli przez 28, równa się 3 czwarte do kwadratu. Teraz wszystko mnożymy razy 28. Czyli mamy pole trójkąta A1, B1, C1 równa się 9 szesnastych razy 28. Równa się to wszystko, to się skróci na 4. 9 razy 7 to jest 63 na 4, a to jest 15 całych i 3 czwarte. Tyle wynosi wasze pole. I to jest pierwsze zadanie. I na bazie tego zadania można sobie robić 7,47 i 7,48 ze strony 160 ze zbioru zadań. Zadanie drugie. Odcinek A1B1 jest równoległy do odcinka AB. Oblicz stosunek pola trójkąta A1B1C do pola trójkąta ABC. Na początku można zauważyć, że te trójkąty są do siebie podobne. Czyli zapiszmy trójkąt A1, B1, C1 jest podobny do trójkąta ABC. No i teraz jakie to jest podobieństwo? To jest oczywiście tutaj, jeżeli tu jest alfa, to i tu jest alfa. Jak tu jest beta, to i tu jest beta, a tutaj jest gamma. Jest to podobieństwo kąt, kąt, kąt.
No i teraz możemy skorzystać sobie z tej zależności, żeby złapać skalę. Czyli musimy wziąć jakiś wymiar z trójkąta ABC, widzimy, że to będzie dziesiątka, razy jakaś liczba i otrzymamy wymiar z tego małego, z tego trójkąta A1, B1, C1. Czyli piszemy tak, 10 razy K równa się 6. Czyli K to się równa 6 dziesiątych, bo tutaj, moi drodzy, macie dzielenie przez 10, czyli tutaj jak się skróci na 2, to będzie 3 piąte. No i teraz musimy zastosować wzór, który mamy tutaj, czyli zobaczyć, ile wynosi pole tego trójkąta, czyli to przez to równa się skala do kwadratu. Czyli piszemy sobie pole trójkąta A1, B1, tylko tutaj będzie literka C, no tak, C do, tutaj będzie pole tego trójkąta, pole trójkąta A1, ABC, przepraszam, równa się 3 piąte do kwadratu, a to się równa w matematyce 9 25. Czyli tyle wynosi skala, podobieństwo, stosunek pola tego małego do tego dużego. Teraz tutaj macie w podpunkcie B takie kreseczki. One oznaczają, że te długości są takie same. Czyli te długości są takie same względem siebie i te długości są takie same względem siebie. Czyli tak naprawdę tutaj jak weźmiemy sobie x, x i x, to tu sobie możemy wziąć y, y, y. No i teraz widzimy, że te trójkąty są do siebie podobne, bo jest to ta sama zależność. Czyli piszemy trójkąt A1, B1, C jest podobny do trójkąta ABC i to jest K, K, K. Kąt, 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 bo tu jest kąt taki sam, czyli tu jest taki sam kąt. Dalej, te kąty też są takie same, czyli te kąty są tutaj, ten kąt jest taki sam jak ten kąt. Tak też możemy oznaczać. I ten trzeci kąt też, moi drodzy, jest taki sam, czyli tutaj jest podobieństwo kąt, kąt, kąt. No i teraz bierzemy. Musimy złapać skalę, czyli patrzymy. W dużym trójkącie będzie to na przykład 3x, czyli piszemy 3x razy coś, żeby otrzymać to małe, czyli to razy równa się x. Dzielimy wszystko na 3x, czyli skala wynosi 1 trzecia, bo x na x to się skróci i zostanie na 3. Czyli widzimy, że ten trójkąt jest 3 razy mniejszy, jeżeli chodzi o długości. I teraz korzystamy sobie z tego wzoru na pole. Czyli piszemy sobie pole trójkąta A1, B1, C1, C do pola trójkąta ABC jest jak 1 trzecia do kwadratu.
A to się równa wszystko. 1 trzecia do kwadratu to jest w matematyce 1 dziewiąta. No i teraz na bazie tego zadania można sobie robić 7,49 przykłady A i B, a można też wszystkie zrobić, jeżeli ktoś chce, ze strony 160. I to, jeżeli chodzi o tą lekcję, to by było na tyle. Tutaj macie wszystkie wzory, tutaj macie zadanka. Powodzenia, dacie radę, do usłyszenia.